Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie. Dziś moim gościem Patrick Hansen, żużlowiec Arged Malesa Ostrów Wielkopolski. Witam Cię, Patryk.
Dziękuję.
Patrick Hansen jest zawodnikiem, który uczy się języka polskiego, jest Duńczykiem, ale postanowił, że będzie rozmawiał po polsku, uczy się pilnie języka polskiego, no i możemy dzięki temu porozmawiać po polsku. Wielki szacunek, Patryk, dla Ciebie właśnie za to, że uczysz się języka. Powiedz, jak właśnie, jak zacząłeś się uczyć języka polskiego?
No, mm, pierwszy raz ja tutaj był na żużel, to słyszę, że wszystko mówił po polsku i ja też chciałem, chciałem rozumieć, co oni, co oni mówią, nie? I mieszkałem dużo u mojej mechanik przed mecz, po mecz, jak ja miałem czas i wtedy roku czasu, jak był korona, ja miałem jeszcze więcej czas, miałem dziewczyna polska i wtedy był no już bardzo lepiej.
Trudno jest Duńczykowi nauczyć się tego języka?
No ja jeszcze chyba nikt nie zna, kto tak umie, ale no to jest dwa kompletnie inne języki, ale znam dużo Polaków, kto umie duński, bo tam dużo ludzi chodzi do pracy i więc jak jesteś na jedno kraj i cały czas słyszysz, cały czas rozmawiasz, no to automatycznie będzie lepiej.
Czyli w Polsce też uczysz się poprzez rozmowę. Z...
No, po prostu nigdy nie byłem w jakiejś szkole czy coś, nie lubię szkoły po prostu.
A idąc do sklepu, idąc załatwić cokolwiek w mieście, bez problemu się porozumiesz już w tej chwili?
No, prawie wszystko, no.
Porozmawiajmy trochę o, o żużlu, o twoich początkach.
Mhm.
Kiedy zacząłeś jeździć jako mały chłopiec? Od dziecka chciałeś zostać żużlowcem?
No, ja byłem chyba, nie wiem. Moje pierwsze spotkanko na żużel byłem dalej w brzuchu mojej mama i no, i nie wiem, byłem trzy cztery lat, jak był pierwszy raz na mini żużel, ale z mój tata nas tył, bo ja sam nie umiem jechać. E, I mieliśmy właśnie upadek i mój tata miał tylko krótkie shorty i on miał krew i wszystko, miał małe kontuzje, a ja po prostu miał taka szok, nie? I trochę przerwa, ale cztery pięć lat i cały czas.
A masz y, tradycje rodzinne? Ktoś z twojej rodziny jeździł na żużlu?
No właśnie, pierwszy raz był mój wujek, tata, brat, jak był Ole Olsen popularny, a potem mój tata trochę chciał i on też był mechanik dla Hansa Nielsena dwa lata i od mojej mamy strony też mam wujek, który był na żużel i teraz jego syn, mój kuzyn też jest na żużel, więc cała rodzina.
Hansen to jest bardzo popularne nazwisko w Danii, tak?
No, no jest.
To jest tak jak Kowalski w Polsce.
No właśnie, tylko może nawet jeszcze bardziej popularna.
A powiedz, kto był twoim żużlowym idolem, jak właśnie zaczynałeś, jak byłeś małym chłopcem, kto wtedy był na topie w Danii?
Jak byłem mały, to był zawsze lubię oglądać na Tony Rickardsson, um, ale on niestety zakończył karierę, jak dalej było mało, więc kilka lat tam był on i
A ktoś z Duńczyków? Nicki Pedersen na przykład, czy nie?
nie, po prostu nie.
Nie. A z tych starszych legend duńskich właśnie Ole Olsen, Hans Nielsen, Tommy Knudsen, ty ich nie masz prawa pamiętać, ale
No, no właśnie, bo ja nikt, dopiero teraz to, to jest, ja lubię oglądać stary mecz i tak dalej, ale jak ja byłem mało, to nie, tylko cały czas słyszałem historię od mojego tata, bo on no właśnie tam był i pracował o Hans i dużo zna Hans i to, lubię Hans i Erik też. I jak ja byłem około czternaście lat, trzynaście czternaście lat, byłem na drużynie Danii na mini-żużel i tam był właśnie Erik Gundersen i też mu bardzo lubię.
Erik Gundersen cały czas szkoli młodych zawodników z Danii. W Danii właśnie dużo jest takich zawodników, którzy na minitorach zaczynają się uczyć. Ty, ty, ty też na minitorze zaczynałeś?
Mm, na, teraz nie, niestety nie jest tak bardzo, bo nie wiem, młody ludzie chyba ma więcej innych opcji, komputer i tak dalej, ale ja pamiętam, jak ja byłem mało, to cały parku maszyn nie było miejsca na trening, w ogóle nie. Mieliśmy cztery ligi na małe, na mini żużel i cały czas jeden trening, jeden mecz i tak cały sezon. A teraz to nie jest tak, niestety nie.
A jaki sport jest najpopularniejszy w Danii obecnie?
Piłka nożna chyba, no.
Piłka nożna. A piłka ręczna też? To też jest.
Też jest bardzo, ale najbardziej piłka nożna na pewno. Piłka ręczna to jest jak drużyna Danii gra, to wszystko patrzy, a na ligę to nie tak bardzo.
Mhm. A jeśli chodzi o żużel, bo Vojens Grand Prix to zawsze jest takie wielkie święto, tam cała Dania się zjeżdża, nie?
No. No dalej tak na Grand Prix tak dalej, dalej jest dużo kibica, ale dużo lat temu był jeszcze więcej i no jest bardzo ciekawe teraz Vojens jest znowu na duńskiej ligę i będę ciekawy.
A ty w lidze duńskiej też będziesz jeździł, tak? W, w lidze duńskiej wystartujesz.
No będę, no będę u Grindsted, mam klub tam i mam nadzieję będę tak jak planujemy, dwudziestego pierwszego kwietnia i no zobaczmy.
Czyli z Ostrowa będziesz dojeżdżał do Danii po lidze duńskiej i Szwecję też, tak?
Szwecja też. Szwecja też mam. No.
Czyli tutaj będziesz do nas wracał na, na weekendy, tak? Na, na mecze.
No, no.
A powiedz mi właśnie, jak ci się mieszka w Ostrowie? Inny kraj, inne miasto, jak się tutaj czujesz?
No czuję dobrze teraz, bo mieszkam tutaj już około jeden rok i mam mój mały apartament i, i to fajne dla mnie. Na, na początek był, ja byłem tutaj akurat jak był pierwszy lockdown korona, właśnie w marcu rok temu i No, miałem dużo czasu uczyć się wszystko i wszystko było nowe, ale dla mnie było ok.
A dziewczyna z jakiego miasta pochodzi?
Ona jest to Rybnik.
Z Rybnik, tak?
No.
I, i, i jak się poznaliście? Gdzieś...
Mm, nie wiem, no jakieś media, Instagram i tak dalej napiszę i rozmawiamy i później spotkanko jakieś.
Mhm.
No.
Często jeździsz do Rybnika? Czy ona przyjeżdża do ciebie?
Wiesz, wiesz co, pierwszy ona była u mnie właśnie, a później ja był kilka razy u niej.
Trudno żyje się w czasach pandemii, jest, jest trudniej ci tutaj funkcjonować. No, nie wszystko jest otwarte, pewnych rzeczy nie można robić.
No, jest trudna sytuacja jest generalnie. Był bardzo rok temu, bo nie miałem nic robić, nie miałem pracy, nie miałem nic i czekałem do, nie wiem, sierpniu był mecz i ciężko to było. Um,
Ten poprzedni sezon krótki w drugiej lidze, ale ty chyba byłeś zadowolony, dobrze jeździłeś.
no, no. Było ok, bo to był właśnie mój pierwszy sezon, gdzie ja nie miałem pracy obok żużel. Ja miałem sto procent fokus tylko na żużel i jechałem każdy mecz i to mi bardzo pomagało, ale mogłem być jeszcze lepiej, ale mam nadzieję, tego mogę pokazać w tym roku.
Od początku, jak zacząłeś mieszkać tutaj w Ostrowie, bo tu masz mechanika, chciałeś jeździć tutaj docelowo w ostrowskim klubie?
No. No, myślałem o ten temat, to nie był taka, że ja bardzo chcę, ale dużo razy byłem, może nie dużo, ale kilka razy byłem na trening i jest blisko, gdzie ja mieszkam, czyli dobre miejsce na spacer i lubię.
Rozmawiałeś z trenerem wcześniej? Jak ten przepis o zawodniku do lat dwudziestu czterech się pojawił, to dla ciebie szansa się pojawiła też.
No, był, myślę, że był, to był, byliśmy w kontakcie, ale myślę, że jest dzięki temu, że ten nowy regulamin dwadzieścia cztery, ale ja bardzo chcę pokazać, że ja nie jestem tutaj tylko dzięki, dzięki ten regulamin.
A jakie masz takie sportowe cele na ten sezon i takie marzenia dalekie?
No, ja chcę być najlepszy ten dwadzieścia cztery zawodnik całej liga i możemy nawet rozmawiać o Ekstraliga następny sezon, bo ja jeszcze mam jeden, jeden rok tę kategorię. I no, też robię moje wydanie, Danie mamy kategorię A, B, C, D, ja teraz jestem C, chcę iść do B, cały czas iść do góry trochę, nie? No.
A powiedz o tych twoich największych sukcesach jako junior. Zdobyłeś kilka medali z drużyną, z reprezentacją Danii w Mistrzostwach Świata, w Mistrzostwach Europy.
No.
Opowiedz, jak to było.
Był...
Byłem dwa tysiące piętnasty, miałem wtedy szesnaście, siedemnaście lat, był ten pierwszy medal mistrz Europy drużynie.
Mhm.
A później od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dziewiętnastego każdy rok byłem w turnieju indywidualny też, a mój najlepszy wynik tam był piąte miejsce. Dwa punkty od brązowy medal. Mój pierwszy rok nawet. A później był trochę, wiesz, z dołu do góry, mało jazda, dużo praca i byłem po prostu żużlowiec na hobby, ale dalej byłem u góry świata juniorzy i każdy rok wygramy jakiś medal Danii. Niestety nigdy nie byliśmy Mistrzostwa Świata, bo Polsce zawsze był najlepszy, ale wygramy Mistrzostwa Europy raz w dwa tysiące osiemnastym.
W, wygraliście w Daugavpils wtedy, tak?
Właśnie, no. Ale niestety Polska nie miała najmocniej drużyny, niestety.
No właśnie, jak tak patrzysz na Polskę, tutaj żużel jest taki chyba najmocniejszy w tej chwili w Europie, na świecie i chyba najwięcej chłopaków uprawia go, trenuje od najmłodszych lat chyba też, tak?
No. Właśnie ja widzę tutaj, to jest niemożliwe tutaj, ma się cztery chłopaki plus trzy na szkolenie i cały czas trening, cały czas i nie wiem, czy on chyba ma jakieś szkołę, ale na pewno nie tak dużo jak ja na przykład miał. Ja chodził do pracy pięć dni w tygodniu, nie? Cały czas, nie miał czas na trening, a jak był trening, to był po prostu sam, bez taśma, bez trenera, nic. I to bardzo czuję, że po prostu brakowało jazda dla mnie. Nie miał dużo jazda po prostu.
A ci nasi ostrowscy juniorzy właśnie, o których powiedziałeś, e, fajnie jeżdżą chyba, nie?
Mhm.
Tak.
No bardzo fajne, ale jak mówiłem, że jak jeździsz trzy, czasami nawet cztery razy na jeden tydzień, no to musisz być lepiej, nie? I takiej możliwości po prostu nie mamy w Danii.
A ty od samego początku, jak, jak jeździłeś, to szkoła była i praca, tak? Łączyłeś pracę.
No, szkoła i praca to był... Na jeden rok miałem może dwa, trzy miesiące w szkole i reszta był po prostu praca, praktyka, na normalna garaż samochodowy i to dało mi pieniądze, ale to też był trochę złe, ale moi rodzice bardzo chcieli, że ja, ja, ja robię tego, bo wtedy mam dyplom i jak nie służę, no to ja mam coś, co mogę robić i
Czyli alternatywa, jakiś zawód inny niż, niż, bo w sporcie różnie bywa, nie?
no i tak jest po prostu w Danii, musisz mieć coś najlepsze, bo jak nie masz nic, no to ciężko potem mieć jakieś prace dobre.
A w okresie zimowym pomiędzy sezonami nadal pracujesz zawodowo, czy, czy już tylko żużel?
Miałem trochę pracy w listopadzie, jak ten, ta firma, gdzie ja byłem w praktyk, ona, oni no, Brakował pracownik, ale tylko, nie wiem, parę tygodni i później już nie, ale też jest dużo pracy w zimę, nawet jak żużlowiec ma sponsorzy, ma trening, budujemy motory i no miałem trochę normalna pracę, ale nie tak dużo.
Lub lubisz tą pracę mechanika też y, samochodowego, czy, czy, czy żużel to jest
Żużel najbardziej. Jak, jak ja nie umiem być żużlowiec, no to ja mogę być może mechanik żużlowiec. Tego bardzo lubię, ale na samochody nie, to był po prostu
typowa praca dla, dla pieniędzy, tak?
praca dla pieniędzy, żeby ja miał ten dyplom i no.
A teraz można powiedzieć, że jesteś już takim profesjonalnym zawodnikiem, masz swój team, masz swojego busa, to wszystko gdzieś tam ułatwia ci pewnie takie funkcjonowanie, tak?
No tak, ale wszystko chodzi o jak, jak dużo punkty jest, nie? Rok temu był korona, to była ciężka sytuacja, miałem, mój stary bus cały czas miał jakiś defekt i ciężko to było. Teraz mam nowy, fajny bus um, od Garsarek, oni dał bardzo dużo pomoc i no teraz chcę tylko start ten sezon i mam nadzieję, ja robię punkty i dobre wyniki dla całej drużyny generalnie.
Silniki już przetestowałeś wszystkie?
Jeszcze jeden brakuje, ale wiem, że to nie jest silnik na tutaj. Prawdopodobnie nie, może kiedyś będę, ale jeszcze mam, miałem fokus na trzy silniki i dwa jest bardzo dobre i myślę, że jestem gotowy.
A czym interesujesz się poza żużlem? Masz czas jeszcze na jakieś inne hobby?
No, lubię generalnie trening po prostu, ale jak nie był żużel, no ja po prostu nie, chyba nie chodził tak bardzo do treningu jak teraz. Lubię biegać, ale to jest dzięki żużel. Mm. No i generalny sport oglądam na telewizor trochę te, nie wiem jak to było po polsku, basketball.
Mhm, koszykówka.
No, no motocross, supercross, taki sos i no, lubię.
Rozpoznają cię kibice w Ostrowie już?
No jest kilka, nawet czasami na ulicy ktoś mi zna, nie dużo, ale czasami jest ktoś i czuję generalnie zawsze był tutaj miła atmosfera i ludzie lubią żużel i no, czekam na sezon. Mam nadzieję, będę kibic na stadion w ogóle.
No właśnie, czekamy na sezon, czekamy na kibiców, bo jazda przy pustych stadionach, no to jest taka, taka jak na treningu, nie?
No. No właśnie, ja zawsze byłem tylko na drugiej liga i tam czasami jest dużo kibic, ale to nie jest tak, jak, jak oglądałem na telewizor, na Ekstraliga i nawet pierwsza liga, taka atmosfera i, i tak dalej. Ja zawsze chciałem taki sos, a jeszcze muszę czekać trochę niestety.
To poczekamy, miejmy nadzieję, że W maju, najpóźniej w czerwcu doczekamy się kibiców na stadionach. Póki co sezon ruszy niestety bez kibiców, a z Patrickiem Hansenem w ostrowskiej drużynie. Dziękuję Ci serdecznie, Patrick, za wizytę w studio. Dziękuję za Twój język polski.
No.
Gratuluję Ci, że się uczysz i, i myślę, że będziemy mieli jeszcze okazję rozmawiać jeszcze lepiej, jak będziesz y, mówił po polsku.
No na pewno tak.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Dziękuję.
Moim gościem był Patrick Hansen, żużlowiec Arged Malesa Ostrów Wielkopolski. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.
Dziękuję.